Lepiej?
Trochę lepiej jest, ale coś silnik, kurde, jakby...
Prędkości nie miał.
No.
Teraz już jest. Jak on jest taki nerwowy na wysokości, to jest yy, zaklinowanie statecznika poziomego w stosunku do skrzydła.
No. On ma jeszcze środek ciężkości nie tak, wiesz? Jeszcze nadal. O centymetr się przesunęło.
No jeszcze centymetr
Ale to jeszcze jest za mało.
A weź wyżej i silnik trochę zdejmij.
Jak zdejmę gaz, to on będzie mi pompował, wiesz?
No właśnie przedtem tak było.
Silnik, silnik trzeba ten. W górę trochę.
Przedtem tak było, a teraz może będzie schodził równo.
No teraz schodzi do gleby jak trzeba.
Teraz schodzi dobrze, nie? A teraz wysokością jakbyś tak trochę pomieszał, no. Bez silnika. No i teraz jak cię mogę, nie? No.
Ale na wysokości jest nadal czuje.
No, nadal, bo, ale przy prędkości, nie? I to będzie zaklinowanie. Bo dopiero jak gaz, jak prędkość ma wysoką, to takie rzeczy robi.